Bracia i siostry, w liturgii Kościoła celebrujemy dzisiaj uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Liturgia Słowa poprowadzi nas na górę błogosławieństw, gdzie Pan Jezus będzie udzielał uczniom ostatnich wskazówek i wstąpi do chwały swojego Ojca. Ale wniebowstąpienie to nie jest odejście, to nie jest pozostawienie nas. Pan Jezus obiecał, że będzie z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Każda Eucharystia, każda msza święta to najpiękniejsza, najlepsza obecność Jezusa pośród swojego ludu. To On sam za chwilę będzie do nas przemawiał w swoim słowie i będzie nas karmił swoim ciałem w Komunii Świętej. W naszej lokalnej ojczyźnie, w Kołobrzegu, przeżywamy także inne ważne święto, to dni naszego miasta. Bardzo serdecznie witam panią prezydent Annę Mieczkowską, witam poczet sztandarowy naszego miasta Kołobrzegu. Na tej Eucharystii będę się modlił w intencji miasta Kołobrzeg i wszystkich jego mieszkańców, ale jednocześnie bardzo serdecznie witam naszych drogich gości, wszystkich turystów, kuracjuszy, którzy modlą się dzisiaj z nami w tej intencji.
Czcigodni księża z księdzem dziekanem na czele, szanowni przedstawiciele władz miasta z panią prezydent, drodzy siostry i bracia mieszkańcy Kołobrzegu, parafianie i mili goście. Gromadzimy się w tę niedzielę przy Panu Jezusie, tak jak uczniowie w dniu zmartwychwstania, wniebowstąpienia Jezusa. Właśnie tu w Kołobrzegu, podczas tej mszy świętej ofiarowanej za miasto i mieszkańców, łączą nas dzisiaj dwie miary czasu. Miara wieczna i doczesna. Bo oto bowiem mija 40 paschalnych dni, czyli czas szczególnego działania Jezusa, który spotykał się z uczniami, umacniał ich wiarę, uczył paschalnego sensu krzyża, a potem wstąpił do nieba. A z drugiej strony to długi okres przeszło 1000 lat historii potrzebnych do tego, aby budować Kościół i wspólnotę parafialną. To niemal tyleż samo wieków, by budować miasto i tworzyć wspólnotę jego mieszkańców. Bo w historii czytamy przecież tu około 880 roku na terenie Budzistowa powstał pierwszy gród i tam znajdował się pradawny Kołobrzeg.
I oto, drodzy moi, te różne miary czasu, które dziś łączą nas w tej kołobrzeskiej ziemi, w tej parafialnej świątyni. Jakże nie dziękować wszystkim uczestnikom tej mszy świętej za obecność i modlitwę. I niech ten dzień przypomina nam, skąd się to wszystko w Kołobrzegu zaczęło, skąd jest nasz ród. I mamy świadomość, że nasze całe życie jest pielgrzymowaniem przez tę ziemię do domu Ojca w niebie. Ale także my dzisiaj kierujemy nasz wzrok ku Jezusowi wstępującemu do chwały. Odrywamy nasz wzrok, nasze serca od tego świata nie dlatego, że trzeba tym światem gardzić, ale dlatego, że nasze serca pragną czegoś więcej, bo ziemia nam jest za mała. I w tę uroczystość wniebowstąpienia tak bardzo staramy się dotknąć prawdy o wiecznym szczęściu zbawionych w niebie. Święty Paweł napisał: ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. I chciałbym, abyśmy zwrócili uwagę na to bardzo ważne słowo w tym fragmencie, na słowo miłość. Bo niebo, które tak niełatwo jest opisać ludzkimi słowami, Bóg przygotował tym, którzy miłują Boga i człowieka. I przed swoim wniebowstąpieniem Jezus spotyka się ponownie z uczniami w Galilei. W Galilei, która ma znaczenie symboliczne i szczególne dla uczniów Jezusa, bo to spotkanie przypomina im powołanie nad jeziorem Genezaret, kazanie na górze, górę Tabor, burzę na jeziorze, uzdrowienie ślepego, wskrzeszenie młodzieńca z Naim, rozmnożenie chleba, zapowiedź męki i zmartwychwstania. To, drodzy moi, taki powrót do pozytywnych doświadczeń w życiu, do tych faktów radosnych, pełnych nadziei. To jest takim wewnętrznym umocnieniem i taki powrót rzuca też światło na nasze życie. Ale zobaczcie, nie tylko są te radosne chwile, też są i wielkie ludzkie tragedie. Zaczynają się wówczas obiektywizować i nabierają zupełnie innego wymiaru. I pomyślmy na chwilę Gdzie jest nasza Galilea? Gdzie jest Twoja Galilea? Galilea, która jest miejscem bez znaczenia, jest synonimem prowincji, jest terenem najbardziej oddalonym od świętego miasta, skażonym przez pogan. Iść do Galilei to oznacza iść do miejsc bez znaczenia, które dla wielu są przedmiotem drwin czy lekceważenia. Oznacza podjąć mało znaczące sprawy, które nie budzą uznania ani poklasku w oczach ludzi, o które wielu pyta, czy warto? Pomyśl, siostro i bracie, dokąd ty wracasz myślami w chwilach trudnych. Może to jest jakieś wydarzenie, które zmieniło twoje życie, albo jakaś sytuacja, która sprawiła, że jesteś tu i teraz. I dzisiaj podczas tej mszy świętej nawiązujesz zerwaną nić. Dzisiaj odbudowujesz te mosty zburzone i czujesz, że zostajesz pokochany tak jak dawniej. Bo ta niedziela to nasze dziękczynienie, jak powiedział ksiądz proboszcz na początku mszy świętej składanej Bogu za nasze miasto, za jego mieszkańców, za gości, za to wszystko, co mamy i za tych, którzy nam pomogli to mieć. Jedną cechą, która nas, chrześcijan katolików, odróżnia od reszty świata, szczególnie od niewierzących, to zdolność do dziękowania Bogu. Już sama msza święta nazwana jest w języku greckim Eucharystią, co tłumaczymy na język polski dziękczynienie. Tak więc każdy z nas niech poczuje się zaproszonym do Eucharystii, czyli niech wyraża wdzięczność Bogu, bo cecha wdzięczności, powiedziałbym, jest tak jak piękny kwiat, który zakwita w sercu, by radować tych wszystkich, którzy na niego patrzą. A więc dziękczynienie za dar życia, za nasze zbawienie, dziękczynienie za miłość, za dar chleba powszedniego, bo bez tego dziękczynienia, porywu serca stalibyśmy się mniej lub bardziej inteligentnymi zwierzętami zamieszkującymi naszą planetę. A o taką wizję chodzi naprawiaczom naszej europejskiej kultury.
Chodzi o życie bez Boga, a więc bez nadziei w sercu na wieczność. I dlatego Jezus mówi nam dzisiaj, tak jak kiedyś uczniom: ja jestem z wami. Nie bój się, nie bój się, nawet gdy wyprą się ciebie, nawet gdy ciebie skrzywdzą, podepczą, wyśmieją, pogardzą, powieszą na krzyżu. Zawsze znajdzie się jakiś umiłowany uczeń, jakaś Magdalena, która zostanie pod krzyżem. Znajdzie się zawsze jakiś Józef z Arymaterii, który ciało twoje zdejmie z krzyża. Poczekaj, a będą wracali ci, którzy się ciebie wyparli jak Piotr. Ja jestem z wami przez wszystkie dni. Kochani bracia i siostry, to nie jest droga w pojedynkę. To nie jest droga w samotności. Jezus jest z nami. On przez cały czas nieustannie idzie z nami tą drogą, która prowadzi do celu. On ma nam także coś ważnego do powiedzenia. I ze wszystkich spraw ważnych chcę Ci powiedzieć, żebyś nie bał się życia, żebyś kochał życie, żebyś cieszył się życiem. On czeka, żebyś go przyjął. I my dzisiaj, tu z Kołobrzegu, od tego ołtarza spoglądamy z nadzieją ku niebu. Wszyscy obecni razem z panią prezydent i przedstawicielami władzy wołamy: Najświętsza Panno Maryjo wniebowzięta, patronko tej świątyni, otaczaj nas swoją szczególną opieką. Prosimy, by Bóg swoim błogosławieństwem obdarzył wszystkich, którzy związani są z naszym miastem, kobiety i mężczyzn, pracowników i pracodawców, chorych i zdrowych, potrzebujących pomocy i tą pomoc niosących, nauczycieli ze szkół i uczelni oraz ich uczniów, lekarzy i ich pacjentów, sędziów, kapłanów, służby mundurowe, tych wszystkich, którzy w Kołobrzegu mieszkają i wszystkich, którzy tu przyjeżdżają, by leczyć się i wypoczywać. Wszystkich nas, Jezu, okryj płaszczem swojego miłosierdzia. Prosimy Cię też, Panie, ześlij Ducha Świętego na rządzących naszym miastem, na przywódców duchowych i świeckich, aby władzę swoją sprawowali wierni Twojej woli, a sprawami mieszkańców zdołali kierować mądrze i sprawiedliwie, służąc sobie nawzajem budowali szczęście i pomyślność naszego miasta. Amen.